Witam Was wszystkich w kolejnej części naszego tutoriala. Dzisiaj zajmiemy się celowaniem przy użyciu naszego pistoletu. Będzie to generalnie polegało na tym, że przy kliknięciu prawego przycisku myszy nasz pistolet zmieni swoją pozycję na dokładnie środek ekranu, jeśli chodzi o ruch poziomy oraz pionowy. Przejdźmy od razu do kodu, dokładnie do naszego skryptu GunScript. Nie będzie to duża ilość kodu, będzie ona generalnie prosta, także możemy się zabrać do pracy. Będziemy potrzebowali, jeśli się nie mylę, trzech zmiennych. Pierwsza zmienna będzie się nazywała aim speed i będzie typu float. Generalnie będzie to zmienna, która będzie odpowiadała za czas, w którym pistolet będzie miał płynnie przejść z pozycji tej oto na środek ekranu. Jak może się już domyśliliście, będziemy wykorzystywali tutaj znowu funkcję mathf smoothDamp. Więc to jest nasz czas. Ja go sobie domyślnie ustawiłem na 0,1. Jak wcześniej sprawdzałem, jest on dobry, chociaż Wy możecie go dowolnie zmodyfikować. Kolejną zmienną będzie zmienna aim, aim, powiedzmy, jakby to nazwać? Chodzi tutaj o zmienną, która będzie nam określała, czy jest to na środku ekranu, czy nie. Ona będzie 0 albo 1. No powiedzmy aim, zostawimy to na razie tak. Jak wpadnę na coś lepszego, może to później zmienię, ale sama nazwa nie jest taka ważna. I z początku będziemy chcieli, żeby miała ona wartość 1, gdyż tak, gdy będziemy zaczynali grę, domyślnie pistolet będzie z naszego boku, niejako jakby chcieliśmy strzelać z biodra. I po prostu chodzi o to, że będziemy mnożyli linijkę, gdzie po prostu jest aktualizowana pozycja naszego pistoletu i tu jest hold side i hold height, pomnożymy sobie razy naszą zmienną aim. I wtedy, jeżeli jest ona równa 1, nie zmienimy nic, ale kiedy będzie w takim czasie zmniejszała się do 0, to w momencie, kiedy to pomnożymy razy 0, to i i wychylenie, czy pozycja poziomo i pionowo pomnożone razy 0 da 0 i 0, więc nasz pistolet będzie idealnie w środku ekranu. Do czego właśnie dążymy? Tak, do czego dążymy? Potrzebujemy jeszcze tylko jednej zmiennej, którą ukryjemy sobie, hide in inspector, i to będzie do funkcji math f smooth damp, czyli aim speed v od velocity, czyli szybkość. Float i nie musimy przypisywać żadnej wartości. No i dobrze, mamy nasze zmienne. Teraz generalnie w funkcji update piszemy coś takiego. If input, tak. I teraz get button i nie dajemy get button down, gdyż on zwraca wartość true, czyli prawda, tylko w tej klatce, kiedy jest wciśnięty przycisk, a potem już nie zwraca wartości prawda, a get button to jest po prostu tak długo prawda, jak jest wciśnięty. I teraz otwieramy nawias, cudzysłów, fire 2 i to jest prawy przycisk myszy. Jak możecie się domyślić, fire 1 to jest lewy przycisk myszy. Więc jeżeli jest on wciśnięty, wtedy. No i co wtedy chcemy zrobić? Wtedy chcemy zmienić wartość aim, czyli aim równa się math smooth damp i teraz tak, wartość początkowa, czyli aim. Teraz docelowa to jest 0, żeby się wszystko ładnie wycentrowało na ekranie. Teraz nasza zmienna pomocnicza speed v i czas, w jakim ma się to wykonać, czyli aim speed. Tak. I teraz else, czyli jeżeli prawy przycisk myszy nie jest wciśnięty, wtedy. I wtedy aim równa się, możemy to skopiować, z tym, że będziemy dążyli do wartości 1. I ostatnie, co nam pozostało na tą chwilę, jest pomnożenie pozycji w osi poziomej oraz pionowej razy aim. Tutaj przypominam, że jeśli przycisk prawy myszy nie będzie wciśnięty, wtedy to będzie wartość 1, czyli nic nie zmienimy. Kiedy będzie wciśnięty, wtedy w ciągu 0,1 sekundy, wtedy się po prostu to zmniejszy wszystko do zera. Zapiszmy nasz skrypt i sprawdźmy, czy działa.
Jest tu jakiś błąd. Aha, tu się jakiś przecinek dał. Zapiszmy i sprawdźmy, jak to działa. Jest nasz pistolet. Klikam prawy przycisk myszy i jak widzimy, centruje się on. Nie jest to, czego byśmy chcieli. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Centruje się on idealnie, ale centruje się jego punkt. I teraz o co chodzi? Kiedy klikniemy na obiekt Glock V5 lub dowolny, który wy sobie stworzyliście, w moim przypadku jest to Glock V5, czyli nie same jego budującego struktury, tylko ten pusty obiekt, wtedy widzimy, że tu jest jego punkt. I ważne, żeby zaznaczone było pivot, a nie center, bo jak jest center, to wtedy on po prostu bierze wypadkową średnią z pozycji wszystkich elementów, a pivot to jest po prostu jego punkt. I jak widzimy, kiedy włączymy, to on się wtedy idealnie środkuje, ale nie środkuje się nam pistolet. I teraz jak to rozwiążemy? Generalnie chodzi o to, że przesuwając sam ten obiekt nic nie zmienimy, gdyż nasz skrypt i tak go sobie ustawia, ale możemy przemieścić po prostu wszystkie zawarte w nim rzeczy odpowiednio w górę, w dół, w lewo, w prawo, ale na początku musimy je sobie ładnie wyśrodkować. I też jest właśnie ważne pojęcie, jeśli chodzi o pozycję globalną, światową, a pozycję względem obiektu nadrzędnego. Jak widzimy, tutaj jest pozycja minus 6, coś tam, 0,8, 22, ale nie jest to pozycja globalna, tylko jest to pozycja tej części spustu względem obiektu nadrzędnego, czyli Glock V5. A coś, co nie ma obiektu nadrzędnego, na przykład player, nasza kapsuła, to tutaj ma pozycję globalną. No i teraz o co chodzi? Zaznaczmy nasz pusty obiekt naszego pistoletu i dajmy Game Object, Create Other, Cube. I zróbmy, żeby była ona dzieckiem Glock V5. I w tej chwili, kiedy wyzerujemy te wartości, to jest ona dokładnie w środku tego punktu naszego pistoletu. Teraz zmniejszmy ją i wydłużmy ją, tak żeby to była bardzo cienka, wręcz tylko linia. Może nawet nie aż taka cienka. Mniejsza z tym. Dobrze. I teraz o co chodzi? W tej chwili musimy poustawiać sobie wszystkie nasze elementy, żeby były dokładnie na tej linii.
Czyli zaznaczamy wszystkie elementy pistoletu, ale nie ten obiekt, tylko te oto elementy dzieci tego obiektu. I teraz musimy to najlepiej, jak jesteśmy w stanie, umiejscowić, żeby było to na środku. Teraz z tej strony, powiedzmy, że ktoś będzie patrzał tutaj, tutaj. Okej, powiedzmy, że coś koło tego. Tu może być i góra, dół to zostawiamy. W tej chwili możemy usunąć naszą pomocniczą kość i w tej chwili mamy nasz pistolet scentrowany. I co to nam dało? Generalnie jest on teraz w tej pozycji i kiedy przycelujemy, widzimy, że idealnie, ładnie nam się scentrowały. Nie wiem, jak się nazywają te części, przez które się patrzy. Wiem, że można mieć kogoś na muszce, ale mniejsza z tym. Jak widzimy, idealnie teraz patrzymy przez te muszki, powiedzmy, i jest idealnie scentrowany. Z tym, że jest na mój gust to trochę za daleko, chociaż może nie. Spróbuję trochę wszystkie elementy przybliżyć. Zobaczymy, jak to wygląda teraz. No tak, nawet trochę oddalę. Także teraz wszystko działa o wiele lepiej. Powiedzmy coś koło tego, czyli biegamy sobie, biegamy, nasz pistolet podąża, kiedy klikniemy prawy przycisk myszy, wtedy ładnie możemy celować. Z tym, że zauważyłem taki problem, a mianowicie o co chodzi. Jeśli sobie już ładnie ustawiliśmy pozycję elementów tego Glock V5 lub innego waszego obiektu pistoletu, zależy jak wy tam macie, że przy celowaniu ładnie jest i w odległości od nas, w lewo, prawo <clears throat> i ładnie scentrowany, to kiedy biegamy, jest on nieco za nisko może, nie widzimy go tak dobrze. No i w tej chwili, kiedy będziemy się bawili albo tymi wartościami hold height albo hold side, sobie to zmienimy, że będzie przy biodrze ładnie wyglądał, ale wtedy znowu popsujemy swoje... Chociaż zaraz, nie popsujemy sobie, bo i scentrowania przy celowaniu, bo i tak to się zeruje, więc sprawdźmy to. Jest to na takiej wysokości. Powiedzmy, chciałbym mieć to wyżej i coś koło tego. Minus 25 i 33.
Sprawdźmy teraz. Jest ładnie i jest w tym momencie lepiej. Jeżeli byście chcieli, żeby był jeszcze nieco wysunięty do przodu ten pistolet, możecie to sobie zmienić w kodzie. Byście musieli wtedy po prostu tą linijkę zamieścić osobno dla wciśniętego przycisku Fire 2 i dla niewciśniętego. No i kiedy byłby niewciśnięty, wtedy do wartości tej, czyli przód tył, byście musieli dodać jakąś wartość, ale to już możecie we własnym zakresie u siebie przy tym poeksperymentować. Ja jak najbardziej jestem zadowolony z tego efektu na obecną chwilę. Mam nadzieję, że ten krótki, w miarę prosty poradnik Wam się spodobał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jak zwykle piszcie, komentujcie. Przepraszam za tą dłuższą, naprawdę dłuższą przerwę, która była teraz, ale z początku miałem dużo pracy, dużo zajęć. Potem byłem chory, teraz znowu jestem chory, no ale aczkolwiek postaram się jak najbardziej wrzucać więcej filmików i w krótszych odstępach czasowych. No nic, trzymajcie się, do zobaczenia.